Jonathan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa 2015. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział 57. Armagedon. Armagedon jest ostatnią próbą szatana, aby zniszczyć lud Boży. Nie jest to wojna o Palestynę, jak to czasem ukazują filmy i książki. Armagedon to kulminacja duchowego boju między Chrystusem i szatanem. Jego przedmiotem jest lud Boży na całym świecie, a nie Żydzi w Izraelu. Do walki z Bogiem nie dojdzie, bo nawet najpotężniejsi władcy są niczym w obliczu Wszechmocnego. Robert Mounce napisał w renomowanym komentarzu Apokalipsy. Na szczęście geografia jest tu bez znaczenia. Niezależnie od miejsca, Armagedon jest symbolem ostatecznej klęski mocy zła za sprawą mocy Bożej. Wielki konflikt między Bogiem i szatanem, Chrystusem i Antychrystem, dobrem i złem, toczący się za kurtyną historii, w czasie końca ujawni się w ostatecznym boju, z którego Bóg wyjdzie zwycięsko i zabierze z sobą wszystkich pokładających w nim wiarę. To jest Harmagedon. Koniec cytatu. Armagedon jest wspominany w 16 rozdziale Księgi Apokalipsy. I ujrzałem wychodzące z paszczy smoka i z paszczy bestii i z ust fałszywego proroka trzy duchy nieczyste jakby ropuchy. A są to duchy czyniące znaki, demony, które wychodzą ku królom całej zamieszkałej ziemi, by ich zgromadzić na wojnę w wielkim dniu wszechmogącego Boga. Oto przyjdę jak złodziej, błogosławiony, który czuwa i strzeże swoich szat, by nago nie chodzić i sromoty jego nie widziano. I zgromadziły ich na miejsce zwane po hebrajsku Har-Magedon. Księga Apokalipsy, rozdział 16. Apostoł Jan nawiązał do plagi żab w Egipcie. Plaga ta była ostatnią, którą okultyści faraona podrobili, utwierdzając władcę oraz naród w religijnym zwiedzeniu, którego byli autorami. Porównaj Księga Wyjścia, rozdział 8. Trzy ropuchy wychodzące z ust smoka, bestii, fałszywego proroka reprezentują apogeum zwiedzenia, które nosi w Apokalipsie miano Armagedonu.
Trzy ropuchy są demonicznym przeciwieństwem poselstwa trzech aniołów. Ropuchy symbolizują fałszywe wierzenia i cuda. Demony pójdą do przywódców i mieszkańców ziemi, aby ich zwrócić przeciwko Bożej resztce. W ten sposób diabeł próbuje zneutralizować wpływ trójanielskiego poselstwa głoszonego wśród każdego narodu, szczepu, języka i ludu. Dwie góry. W opisie plag mamy naprzeciwko siebie dwie góry. Pierwsza to Syjon, prześliczna święta góra, która reprezentuje 144 tysiące zbawionych z Chrystusem. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 14. Druga to Magedon, po hebrajsku Har Magedon, a na niej dwie miriady miriad niezbożnych pod wodzą demonów. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 9. O tym zgromadzeniu czytamy w księdze proroka Joela. Tłumy i tłumy zebrane w Dolinie Sądu, bo bliski jest dzień Pana w Dolinie Sądu. Słońce i księżyc będą zaćmione, a gwiazdy stracą swój blask. Pan zagrzmi z Syjonu i wyda swój donośny głos z Jeruzalemu, tak, że zadrżą niebiosa i ziemia. Lecz dla swojego ludu Pan jest ucieczką. Księga Joela, rozdział 3. Rozdział 4 w Biblii Tysiąclecia. Apostoł Jan podkreślił, że miejsce zgromadzenia bezbożnych zwie się po hebrajsku Har Magedon, co jest wskazówką, że znaczenia tego symbolu należy szukać w Starym Testamencie. Słowo Har to po hebrajsku góra, a Magedon pochodzi od Megiddo lub od Moed, czyli zgromadzenie. Słowa Har oraz Moed występują razem w aroganckim pragnieniu Lucyfera, by zasiąść na tronie Bożym i zająć miejsce na górze zgromadzenia w niebie. Porównaj Księga Izajasza, rozdział 14, wers 13. Słowa te harmonizują z symboliką Armagedonu, czyli atakiem szatana na Chrystusa i jego naśladowców. Niektórzy wyobrażają sobie Armagedon jako najazd armii rosyjskiej, chińskiej czy muzułmańskiej na współczesny Izrael i wielką bitwę w Dolinie Megiddo. Ale nic nie przemawia za taką literalną interpretacją. Po pierwsze, biblijny tekst mówi o górze, a takiej góry nie było. Po drugie, Armagedon miał objąć cały świat. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 14, wers 20 oraz rozdział 16, wers 14, a Dolina Megiddo ma zaledwie kilkanaście kilometrów. Po trzecie, przez Dolinę Megiddo przepływa potok Kiszon, a nie rzeka Eufrat, o której mowa w kontekście Armagedonu w Apokalipsie.
Słowo Megiddo występuje w Biblii 13 razy. Za 13. razem w słowie Armagedon. Trzynastka pojawia się po raz pierwszy i wielokrotnie później w kontekście rebelii i ataku na lud Boży. Porównaj Księga Rodzaju, rozdział 14, wers 4. Na przykład w dniu 13 miesiąca Nisan Haman wymógł na królu Persji dekret śmierci na Izraelitów, którzy mieli być zgładzeni 13 miesiąca Adar. Porównaj Księga Estery, rozdział 3. Założyciel Babilonu, buntownik Nimrod, był potomkiem Adama w 13. pokoleniu, a jego imię pojawia się jako 13. w linii Noego. Porównaj Księga Rodzaju, rozdział 10. Rebelia była grzechem, który pojawia się 13 razy w relacji o Izraelitach idących do ziemi obiecanej. W językach biblijnych numeryczna wartość przydomków diabła, takich jak Belial, szatan, morderca czy kusiciel, dzieli się zawsze przez trzynastkę. Powyższe przykłady ukazują symboliczny związek trzynastki z rebelią przeciwko Bogu, co rzuca dodatkowe światło na znaczenie słowa Armagedon. Armagedon jest kulminacją duchowej rebelii przeciwko Bogu. Warto przy tym wspomnieć, że choć liczby mają symboliczne znaczenie w biblijnych proroctwach, to same w sobie nie mają żadnego mistycznego wpływu na nasze życie, jak utrzymuje zabobon numerologii. Nie ma w Biblii ukrytego kodu, mimo że niektórzy wysuwają takie życzenia, a kabaliści na próżno go poszukują od ponad 1000 lat. Septuaginta, grecki przekład Starego Testamentu, na pewno dobrze znany apostołowi Janowi, tłumaczy Megiddo jako zniszczenie, nazywając Dolinę Megiddo Doliną Zniszczenia. Zgodnie z tą interpretacją Armagedon należy utożsamiać z Doliną Wyroku, Doliną Sądu czy Doliną Jehoszafata, o której prorokował Joel. O jaką dolinę chodzi? W czasach króla Jehoszafata wyruszyła na Izrael koalicja narodów. Zamiast złożyć nadzieję w broni, król zwrócił się o pomoc do Boga. Postawił na czele armii śpiewaków, którzy wielbili Pana śpiewem. I podczas gdy oni śpiewali i dziękowali Bogu za spodziewane wybawienie, Bóg pomieszał szyki ich wrogów. Niedawni sprzymierzeńcy pokłócili się i zwrócili przeciwko sobie tak, iż wyrżnęli się nawzajem. Dolina zgromadzenia niezbożnych stała się doliną sądu i zniszczenia. Porównaj Druga Księga Kronik, rozdział 20. Tuż przed plagami powstanie wielka koalicja narodów z inicjatywy smoka, bestii z morza i fałszywego proroka, która skończy się tak samo, jak wrogie armie zebrane przeciwko Izraelowi Bożemu. Porównaj Księga Sędziów, rozdział 7, wers 22 oraz Druga Księga Kronik, rozdział 20, wers od 22 po 24.
Miecz jednego skieruje się przeciwko drugiemu. Księga Ezechiela, rozdział 38. Jak za czasów Jehoszafata. W owym czasie za sprawą Pana ogarnie ich wielkie przerażenie. Jeden drugiego uchwyci za bary i pięść podniesie jeden na drugiego. Księga Zachariasza, rozdział 14. Apokalipsa nadaje temu konfliktowi globalny wymiar, gdyż doliną zgromadzenia, sądu, wyroku i zniszczenia niezbożnych w czasie końca będzie cała ziemia. I rzucił anioł swój sierp na ziemię i obrał z gron winorośl ziemi i wrzucił je do tłoczni Bożego gniewu, ogromnej. I wydeptano tłocznie poza miastem, a z tłoczni krew wytrysnęła aż po wędzidła koni na 1600 stadiów. Księga Apokalipsy, rozdział 14. Przestrzeń pokryta krwią jest symbolizowana przez 1600 stadiów. To kolejne potwierdzenie, że Armagedon obejmuje całą ziemię, a nie jedynie Palestynę. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 14, wers 20 oraz rozdział 16, wers 14. Czwórka w literaturze apokaliptycznej odnosi się do ziemi. Porównaj Księga Daniela, rozdział 7, wers 2, rozdział 11, wers 4, Księga Ezechiela, rozdział 37, wers 9 oraz Księga Apokalipsy, rozdział 7, wers 1. Dziesiątka natomiast jest liczbą obejmującą całość w kontekście próby i sądu. Porównaj Księga Rodzaju, rozdział 18, wers 32, Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 4, wers 13, Księga Daniela, rozdział 1, wers 15 oraz Księga Apokalipsy, rozdział 2, wers 10. Czwórka i dziesiątka przemnożone przez siebie podkreślają globalność sądu. 4 razy 4 razy 10 razy 10 równa się 1600. O tych wydarzeniach prorokował Jeremiasz. Wrzawa dochodzi aż do krańców ziemi, gdyż Pan ma spór z narodami, spiera się z wszelkim ciałem, bezbożnych podda pod miecz, mówi Pan. Tak mówi Pan zastępów. Oto nieszczęście idzie od narodu do narodu i groźna burza zrywa się od krańców ziemi. Zabitych przez Pana będzie w owym dniu od krańca ziemi po kraniec. Nie będzie się ich opłakiwać, ani zbierać, ani grzebać. Będą jako gnój na roli. Księga Jeremiasza, rozdział 25. Dwie uczty. Apokalipsa mówi o dwóch górach i o dwóch ucztach. Jedna odbędzie się na niebiańskiej górze Syjon, a jej gospodarzem będzie Syn Boży. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 14. O niej Biblia mówi: Błogosławieni, którzy są wezwani na ucztę godów baranka. Księga Apokalipsy, rozdział 19. W niej wezmą udział wszyscy zbawieni. Druga uczta będzie skutkiem Armagedonu. Ciała niezbawionych staną się pastwą dla żerującego ptactwa.
I ujrzałem innego anioła stojącego w słońcu. I zawołał on głosem donośnym do wszystkich ptaków lecących środkiem nieba. Pójdźcie, zgromadźcie się na wielką ucztę Boga, aby pożreć trupy królów, trupy wodzów i trupy mocarzy, trupy koni i tych, co ich dosiadają, trupy wszystkich, wolnych i niewolników, małych i wielkich. I ujrzałem bestie i królów ziemi, i wojska ich zebrane po to, by stoczyć bój z siedzącym na koniu i z jego wojskiem. I pochwycono bestię, a z nią fałszywego proroka, co czynił wobec niej znaki, którymi zwiódł tych, którzy przyjęli znamię bestii i oddawali pokłon jej obrazowi. Oboje żywcem wrzuceni zostali do ognistego jeziora, gorejącego siarką, a inni zostali zabici mieczem siedzącego na koniu, który wyszedł z ust jego. Wszystkie zaś ptaki najadły się ciał dosyta. Księga Apokalipsy, rozdział 19. W której z tych uczt weźmiesz udział? Zależy to od dzisiejszych decyzji. Wybierz Jezusa swoim Panem, a otrzymasz zaproszenie na najwspanialszą ucztę w dziejach ludzkości. Odbędzie się w niebie z udziałem zbawionych wszystkich wieków, a jej gospodarzem będzie sam Chrystus. Jezus zaprasza na nią każdego. Czy przyjmiesz Jego zaproszenie i znajdziesz się na tej uczcie?